Słuchajcie, jak się pozbyć takich kryminalistów? Bardzo prosto. Putin pokazał. Albo jak wsadza się ich w samolot, samolot zestrzeliwuje rakieta. No i trudno, stało się, tak? No, oczywiście samoloty są drogie, lepiej na statek ich zasadzić. I po prostu no, trafiło w jakąś tam minę z drugiej wojny światowej, czy może jakiś tam rosyjski pocisk balistyczny utkwił. No niestety, czy jakaś inna awaria, no i statek zatonął, no i tam sto tysięcy degeneratów po prostu niech idzie w dół. I tyle, jak ktoś wam przeszkadza na, na wsi, gdzieś w mieście, hałasuje, no po co takie coś robić? A jak robić z piratami drogowymi, czy alkoholikami? No bardzo prosto, paluszek obcinasz. No, nie będzie miał dziesięciu paluszków, nie będzie miał kierownicy trzymać. Co w tym trudnego? A taki paluszek mu będzie zawsze przypominał. Tak się, kochanie, rozwiązuje problemy, no. A jak Unię Europejską, a jak e, Ukrainę, żeby nie było wojny? No to jest bardzo prosto, no. Robimy Unią Słowiańską, e, a wcześniej propozycja do Ukrainy, że te województwa, które chcą się przyłączyć e, do Unii Europejskiej, no i się do Polski przyłączą, niech to będą terytoria polskie, czy to Białoruś stanie się Polską, e, obwód, ob, mój obwód, tak, bo to jest mój obwód, należy do mojej rodziny, <coughs> czyli obwód króla mnie, niech tam się po prostu połączy. Albo niech to będą po prostu te landy wschodnie, zachodnie Ukrainy i staną się Polską i święty spokój, no. A tam jak też, to też bardzo prosto, no co, no niech obwód królewski wróci do mnie. Putin pokazuje, że wtedy wszystko ok, że on taki jest pro, proeuropejski. Yy, a tamtych ludzi zmigrować na te tereny, gdzie oni okupują yy, Ukrainę, yy, tam ich zaludnić, powiedzieć referenda i te tereny rosyjskie, no a tamten teren zrobić tylko dla przyrody, dla zwierząt, zrobić dziki rezerwat, zakaz ludzi, tam wszystkie zwierzęta, jak są jakieś odławiane na przykład, bo są chore czy, czy z zagrożeniem, to tam wrzucać, żeby tam sobie żył w jakiejś enklawie, prawda, spokoju, z dala od tego wirusa, jakim jest człowiek, no. I tak się, kochani, rozwiązuje problemy. A Unia Słowiańska to ma być takie terytorium, które ma łączyć wszystkie kraje słowiańskie, czy to Serbia, czy to Rosja, mają wspólny jeden wielki kraj. Tak samo jak Unia Europejska jednym wspólnym wielkim krajem, Polska będzie hubem, e, po prostu zrobić bramki, na których paszporty się przykłada i <coughs> jeżeli jesteś z Unii Słowiańskiej, a nie masz y, prawa Schengen, to po prostu zjeżdżasz na bok i jesteś normalnie poddany procedurze, no, schengenowskiej, żeby dalej wjechać. No to jest takie wszystko proste, no. I patrzcie, jest spokój, święty, święty spokój, nie ma żadnych wojen. Iran całkowicie... A czemu jest wojna w Iranie? No to też, kochani, wam powiem. No dlatego, że po prostu yy, nasz kochany Hussein, no chciał dobrze z Kaddafi, no ale go Amerykanie zabili, bo chcieli stworzyć własny bank centralny na tereny arabskie, no więc ich zabili, no jak nie ma silnych liderów, no to jest taka rozpierducha, no. I te wszystkie pasożyty pisowskie tam doszły do władzy, no. I czemu w ogóle PiS jeszcze nie jest aresztowany? Czemu Kaczyński wziął łapówkę nie jest aresztowany? Czemu, no nie wiem, Tusk miał być silnym kotem, miał być silnym kotem, który miał wziąć i, i te myszy złapać, a on po prostu siedzi i te myszy między palcami mu uciekają, tylko jakieś robaczki łapie. No, no co to jest za kot? Trzeba kota wymienić, kochani, no. Musi być naprawdę silny lider tutaj w Europie, który zrobi porządek, no. Rozumiem, że ja to będę ja. Yy, ja oczywiście do polityki nie idę, bo Nie potrafię kłamać, a robi się to czerwony jak kłamie, więc to nie może być, nie będę żadnym politykiem, ale mogę być waszym liderem i królem i po prostu to wam zarządzę. No. I to wam obiecuję. Pozdrawiam.